Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik. <clears throat> Ale to nie teraz, dlatego że dzisiaj zaspałem do kur. Słuchajcie, jest godzina prawie 9 rano, a kury niewypuszczone. No cóż, tak. Przyznaję się bez bicia. Zaspałem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina, jak to się mówi. Kury niewypuszczone z kurnika już tutaj stoją, czekają. Która wyjdzie pierwsza? O, prawie czarna, prawie ci się udało. Ale że dzisiaj wszystkie miały parcie na wyjście, to wyszła czarna i tęczanka ex aequo. Ty czarna podpadasz, ty już od 2 miesięcy chyba żadnego jajka nie zniosłaś. Zaraz wam dam jeść, zaraz wam dam pić. Najpierw tylko wypuszczę tutaj jeszcze od kochinów. Wychodzimy, moje kurki i koguciki. Tędy, tędy wychodzimy. I wylewa się fala młodej zbrodni, a ty spałaś nie u siebie. Chodź, Simonka, chodź. Nie pchajcie się tam, tylko się nauczcie wychodzić wyjściem. Boluś, co ty tak wyskoczyłeś jak Filip z Konopi? Woda jest. Jedzenia tylko nie ma. Jedzenia tylko nie ma, słuchajcie. A ty przeszłaś wczoraj wieczorem i cię zamknąłem u kochinów. Wracaj do siebie. Wracaj do siebie. Raz, raz. No idź. Tak jest. Zaraz ci otworzę na wybieg. I biegnijcie. Na śniadanie. Co? Już biegną rozbójnicy. Tak jest, wszyscy już na zielonym? Nie, ty jak zwykle ostatnia. No dobrze, ja teraz przygotuję im coś do jedzenia i za chwilę im podam. A do jedzenia dzisiaj śruta pszeniczno-owsiana, robiona własnoręcznie przez Kazia śrutownikiem. Proszę bardzo.
O, tutaj wody nie ma. Zaraz wam przyniosę. Chodź, chodź. Nie bój się. Uwaga, bo idę. One się, słuchajcie, tak przyzwyczaiły, żeby im wysypywać tutaj, że już się tutaj ustawiają w kolejce. Proszę, każdy dostanie, nie pchać się. Proszę bardzo. O, smacznego. No tak to, słuchajcie, moi mili, bywa. A ty jesteś kura w końcu, czy ty jesteś kogut? Nie bój się, pokaż. Pokaż się. No ty jesteś kogut ewidentny, no tak. Tak to już jakoś wyszło mi w tym roku, że niestety mam większość kogutów. Niestety mam większość kogutów, a szkoda. O, na przykład zobaczcie, tutaj taki szaro-niebieski kogucik. Myślałem, że będzie kurką. Jest innych kilka smaczków kolorowych, ale niestety są kogutami, więc nie będą mogły na stałe zostać w kurniku Kazika. Liczę na to, że uda mi się znaleźć im jakieś zastępcze domy. Zostawię sobie kilka kurek, ale to dosłownie, dosłownie kilka jest, kilka tylko tych kurek w takich kolorach, których nie mam, więc one sobie u mnie zostaną. A propos tego, że zaspałem dzisiaj rano, musicie mi wybaczyć. Każdy ma prawo zaspać. Myślę, że tobie też zdarzyło się nieraz zaspać. Czy to do szkoły, czy to do pracy. A mnie się zdarzyło dzisiaj. Z drugiej strony w końcu jest sezon urlopowy i każdy ma prawo troszeczkę przyluzować sobie. Ja również mam takie prawo. Ostatnio często przyjeżdżają do mnie goście. Jedni goście przyjeżdżają, inni goście odjeżdżają. Więc musicie brać to również pod uwagę, że bywają takie dni, że po prostu nie mam fizycznej możliwości nagrania, zmontowania i wrzucenia odcinka. Między innymi wczorajszy dzień był właśnie taki, bo musicie zdawać sobie sprawę z tego, że aby nagrać odcinek, zmontować go i wrzucić na YouTube, potrzeba do tego około co najmniej 2 godzin czasu.
A takowego wczoraj na przykład nie miałem, dlatego odcinek ukazuje się dzisiaj, a nie wczoraj. Niezależnie od wszystkiego, ja zawsze pamiętam o tym, żeby nagrać i jeśli odcinek nie ukaże się w jeden dzień, to ukaże się w inny. A w tym odcinku to już wszystko. Ja, słuchajcie, z uwagi na to, że zaspałem troszkę, zabieram się za inne obowiązki. Pozdrawiam wszystkich widzów, dziękuję za oglądanie. Mówił do Was Kazik. Teraz idę dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku. A właśnie, tak mi się jeszcze przypomniało na koniec, że dawno nie byliśmy w loży VIP-ów i promotorów u pana mecenasa, ale nie martwcie się, w następnym odcinku postaram się skoczyć i zobaczymy, co też tam słychać w loży VIP-ów i promotorów u pana mecenasa. Także zapraszam na kolejny odcinek. A teraz już życzę Wam dobrego dnia i do zobaczenia.